Nazywam się Dominika Szaciłło i jestem inicjatorką Uwaga, śmieciarka jedzie. To są takie grupy na Facebooku, gdzie każdy może wrzucić post i oddać rzeczy, które normalnie by wyrzucił, a pomyślał sobie, może to się jeszcze komuś przyda. Inicjatywa powstała spontanicznie w 2013 roku. Ja mieszkałam w mieszkaniu z widokiem na śmietnik i mogłam zobaczyć, jak przyjeżdża samochód ciężarowy z kontenerem i wszystkie rzeczy są tam wrzucane. Wszystko z wystawki, z gabarytów, wrzucane do kontenera i niszczone. I jak zobaczyłam pod śmietnikiem krzesła Radomsko z lat 50., bardzo chciałam je uratować i założyłam stronę na Facebooku, wrzuciłam posta pierwszego i w ten sposób 15 minut później jacyś moi znajomi przyjechali i zabrali te krzesła. I w tej chwili inicjatywa bardzo się rozrosła. To jest ponad 270 grup lokalnych, prawie w każdym mieście. 700-tysięczna społeczność, ponad 170 administratorów, wolontariuszy, którzy dbają o grupy codziennie. I ratujemy kilkadziesiąt tysięcy ton rzeczy rocznie. Kilkadziesiąt tysięcy postów w grupach. Każdy taki post to jest inicjatywa jednej osoby, która postanowiła czegoś nie wyrzucić, która postanowiła coś uratować przed śmietnikiem, która chciała sprawić komuś radość. I każdy taki gest tworzy dużą zmianę. Małe rzeczy tworzą dużą zmianę.